Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku, w kolejnym update'cie w Toilet Tower Defense. I dzisiaj mamy coś nowego, naprawdę potężnego, bo jest to Ultimate, dosłownie Sinister Titan Clockman, nowy Ultimate, którego jeszcze nie wiem, gdzie zdobyć, ale zaraz zobaczymy. Mamy tak, Sinister Titan Clockman Ultimate, 5 nowych Endless Rank, plus Ability, wiadomo, ja tam Endlessa nie gram, ale sprawdzimy. Unit Manager jakiś, nie wiem, i Samurai Crate'ik. Dobra, zaraz to poczytamy. Nie wiem, czym jest Unit Manager, jak to działa, co ja mam tutaj robić, niby zobaczymy. Mamy dwa Ultimate'y, może uda się tego nowego wytradować tak po dniu albo dwóch. Wiadomo, że lepiej poczekać. Mamy też Titana Samurai Cameramana, specjalnego, ekskluzywnego, slowującego, splashującego ziomeczka, także wygląda to potężnie. I widzowie, jeżeli chodzi o tego nowego Ultimate'a, to wydaje mi się, że jest on do zdobycia, uwaga, jeżeli chodzi, widzowie, o Summon Area i tutaj gdzieś go szukać, Quantum. Nie, no nie ma tutaj, dobra. No to to jest ciekawe, to ja muszę zobaczyć koniecznie, gdzie on jest, bo aktualnie nadal tego nie wiem, no nie wiem, no po prostu nie wiem. Jak mamy te tutaj crate'y, to tak, Samurai crate'y, widzowie, sobie oczywiście otworzymy. Mamy tutaj nową Titan Samurai Speaker Woman, mega potężna, asasynka, która ma 10% szans na Assassin atak, to jest taki typ ataku, że mega dużo chyba bije tak na raz, coś takiego. Zobaczmy Endless Rangę. O, widzowie, chyba już wiem, gdzie jest do zdobycia w takim razie, okej, czyli on jest z Endlessa. Mamy nowego, widzowie, Sinister Titan Clockmana, który będzie do zdobycia z Endlessa, czyli mamy no lipę, bo aktualnie go nie zdobędziemy. Nawet jakbym chciał go kupić, no to muszę poczekać, aż ludzie go zdobędą, także no widzowie, ciężko, ciężko. Ale jak już widzę, ma 5 milionów Ally Health, bariery potężne, stun. Ile trwa stun? 10, ok. 5000, 500 tysięcy obrażeń co 2 sekundy, 85 range'a, potężnie, slowa 50%, ok, niektóre ultimate mają więcej, także tutaj akurat przegrywa, ale stun ma chyba największy w grze. To jest ultimate nowy, który ma największego stuna w grze aktualnie. No i powiem wam, że no dipsy 250 tysięcy, wiadomo, 2 sekundy, ale dodajcie do tego DJ-a TV i w tym momencie zwiększacie 500 tysięcy obrażeń na o wiele więcej, nie wiem, prawie 600 tysięcy? Może coś takiego da się ugrać? No i słuchajcie, do tego generalnie wiecie, bo chodzi też o dipsa. Dips będzie szybszy, bo zejdzie, nie wiem, do 1.5 na przykład cooldownu, nie? Coś takiego, także można naprawdę ładnie to zbić, więc na pewno ten Sinister Titan Clockman będzie mega drogi, ale spróbuję go, widzowie, kupić, bo czemu nie? Tak mi się wydaje, że mógłbym spróbować pokupować, no bo tak po prostu, potradujemy, na pewno potradujemy, jak już ten pierwszy tydzień minie na Endlessie, albo sam wbiję Endlessa, nie, może chcecie zobaczyć taki odcinek, gdzie faktycznie próbujemy tego Endlessika ograć. Ale widzowie, na dzisiaj mamy to, co mamy w update'cie, czyli 5000 gemów za 10 skrzynek. Kupimy takich skrzynek oczywiście stówkę i zobaczymy, czy nam wyleci ta jednoprocentówka, no bo najważniejszy jest ten najpotężniejszy, wiadomo, ale widzowie, 30 tysięcy wydane i mamy Samurai Crate'y, bardzo ładne. Swoją drogą muszę powiedzieć, że no faktycznie jest taki improve, że no jakby te crate'y, te wszystkie grafiki troszkę lepiej ostatnio wyglądają, bo niedawno to była jeszcze masakra, naprawdę. Więc tutaj, widzowie, tak to wygląda. Co to jest w ogóle? Off-sale. Shiny Hunter, czy to oznacza, że... Nie no, mogę go kupić, dobra, dziwne, off-sale, ale nie wiem, To mogę jakby kupić, czy nie? No w każdym razie ja tego Shiny Huntera tam nie potrzebuję, ale mamy tych nowych samurajów, widzowie, to lecimy. 8, 16, 24, dawaj, otwieramy, 24 naraz i mamy Shogun Cameraman, Samurai Speakerman, no i oczywiście najważniejsza jest tutaj nasza pani Titan, Titan Speaker Women, <laughs> Speaker Woman, także zobaczymy, jak to widzowie nam dropnie. Może dropnie, może nie. Dobra, robimy jeszcze tutaj na tym mostku. Myślę, że totalnie może tutaj oddać. Uwaga, pyk, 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 tutaj i ostatnie. Wszystkie naraz. Lecimy. Czy będzie może na tej górze? Nie, tam nie wyszła. No dobra, widzowie, to mamy lekki problem, bo aktualnie nam nie wyleciała, a zrobiliśmy 100 crate'ów i ani razu nam nie wyleciała ta najlepsza. No to chyba lipa troszkę, co nie? No bo jakby wiecie, tutaj wydajemy stówkę, to powinno być tak jakby. No bo te procenty to za stówę. Dobra, jeszcze kupię troszkę, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Pewnie się wykosztuje niepotrzebnie i lepiej ją po prostu kupić za gemy, bo i tak ludzie ją sprzedadzą w miarę tanio, więc tutaj pewnie, no pewnie przepłacam, ale zobaczmy, otwórzmy, zróbmy sobie taki większy opening. Ostatnio nie było, to wiecie, czemu nie? No i zobaczmy, coś tam wyrośnie, czy nic nie wyrośnie. No prawdopodobnie nic nie wyrośnie, ale jeszcze wpiszę, bo może gdzieś ją pominąłem. Zobaczymy, na pewno muszę ją ugrać na tym odcinku, no bo fajnie by było ją mieć. I teraz tak, weźmy sobie tutaj Clima, lećmy do post office'a, żeby oczywiście widzowie na nowy gracz TTD, na mój nick możecie wysyłać jakieś prezenty, ja przyjmuję tylko prezenty, nie podpisuję i pokazuję to na odcinku. Dziękuję bardzo, Chomiczek, tutaj mamy porucznika, Oliwier, dzięki, dzięki bardzo, pozdrawiam każdego, kto oczywiście coś tutaj dosłał. No i tak jak zawsze w odcinku widzowie możecie napisać swój nick po małpie, siema merez, siema, siema i będę wysyłał widzowie gemy. Dzisiaj wygrywa Vito Speed 10, wygrywa 1500 gemów, kolejne 1500 gemów będzie do kolejnej osoby, która poda swój nick po małpie. W odcinku, w komentarzu oczywiście. No i słuchajcie, zakładamy nowego Shogun Cameramana. Jeszcze ten drugi był ziomek, jak on ma? Samurai Speaker. Dobra, to może tak od najgorszego. Tutaj i tutaj. No niestety nie mam tej nowej z tego, co widzę. No i powiem wam, że mam mega pecha, naprawdę, bo powinienem na luzie ją zdobyć. No 1% i nie trafić? Nie, no widzowie, nie, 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 tak nie będzie, tak nie będzie, widzowie. Kupujemy dalej, kupujemy jeszcze troszkę. Zróbmy sobie nawet tutaj setkę, trudno, najwyżej tam odrobię gemy, nie ma problemu. I teraz tak, robimy kolejne otwieranko. Cyk, po 8, tutaj kolejne 8, widzowie, no nie wiem, może się uda, a może się też nie udać, bo wiadomo, to jest 1%, także tutaj no różnie to bywa. Dobra, otwórzmy jeszcze, otwórzmy walentynkową, czemu nie? Chyba coś było. Jest, Titan Samurai Speaker Woman, widzowie, w końcu udało się ją zdobyć, no taka wredna, nie? Naprawdę. No żeby nie dropnęła tak od razu, wiadomo, że najlepiej od razu. Także tutaj nam nie poszło, ewidentnie. Chocolate kamera jeszcze na koniec. Okej, weźmy sobie tą Titan i wszystkie dzisiaj, widzowie, postacie przetestujemy. Oczywiście przetestujemy to sobie, słuchajcie, tak myślałem, tak chodziłem i tak myślę, na czym by tutaj przetestować takie potężne postacie. No i tak naprawdę graliśmy ostatnio wszystko, więc może zagrajmy coś, czego dawno nie graliśmy. Jest to pierwsza mapa właśnie w tej grze. Season Passa oczywiście przy okazji wbijemy, coraz więcej tam to idzie, wiadomo, nie gram dużo, ale gram. Więc tak, mamy printerka, mamy te postacie, one są mega tanie do postawienia w ogóle, to bardzo, naprawdę bardzo. DJ TV oczywiście mamy, także zboostujemy.
No i tak jak patrzę, select all, wow, ej, można faktycznie tak zrobić? Ej, to jest bardzo dobre, a nie, bo select all to jest cała dobra, nieważne, to nie jest dobre. Myślałem, że to zaznacza wszystkie, które aktualnie tutaj klikamy. Wiecie, że na przykład zaznaczy mi Samurai Speakermana i wszystkie te Samurai Speakermany polecą po prostu na, że tak powiem, na przepalenie, także no niestety tak nie robi. No myślałem, że to tak fajnie jest zrobione, że faktycznie zaznaczy te same postacie jako select all, ale to wam po prostu zaznacza cały ekwipunek, a tego raczej byśmy nie chcieli, żeby to sprzedać. I teraz tak, czy sprzedaję te najlepsze? Nie, dobra, bo wiecie, wolę sprawdzić, bo później bym się zapłakał. Te szoguny, no niby są jakieś lepsze, ale czy chce mi się sprzedawać to za gemy? Raczej nie. Wolę, widzowie, już mieć coiny, bo za coiny tam mogę próbować złapać Quantuma, także moim zdaniem okej. O, i nawet patrzcie to! Nawet mamy tutaj, czekajcie, ja sobie to zaznaczyłem, dobra. Mamy nawet Shiny Samurai Speakermana, no to bierzemy go, to bierzemy tego lepszego, no wiadomo, 50% więcej obrażeń, lepiej wziąć tego lepszego niż, wiecie, niż takiego zwyklaka, no bo ten zwyklak wiadomo, że będzie słaby, ale taki Shiny to już może coś tam bardziej poszpącić, także weźmiemy sobie go i zaznaczymy jeszcze tego, dobra, pojedyncze, potrzebuję pojedyncze, nic więcej nie potrzebuję, mamy Ultimate, Toilet City, widzowie, i zobaczmy też klan nasz, jak tam żabki, żabolki się rozwijają, widzowie, no elegancko, 405 tysięcy, pozdro, pięknie, ładnie. Toilet City, widzowie, jaka ładna tutaj, wiecie, taki samuraj, samuraj Clockman, no widać, że to jest taki Clockmanik, no zobaczymy za tydzień, za ile ludzie będą wystawiali te ultimate'y, postaram się je zdobyć, żeby wam je pokazać i mamy jakiś nowy przycisk, ej, faktycznie mamy nowy przycisk, Units. Okej, czyli to jest tak jak w tym. To jest dosłownie tak jak w SpongeBobie albo właśnie we FNAFie. Ostatnio weszło to we FNAFie. Pierwszy był w tych grach, których oczywiście gram, był SpongeBob. SpongeBob <laughs> miał od dawna coś takiego, że w SpongeBobie można było kliknąć units i wszystkie tutaj macie do klikania, żeby je ulepszać. Już wiem, jak to będzie wyglądało, no ale oczywiście zobaczymy sobie na spokojnie i postawmy Samurai Speakermana, widzowie. Patrzcie, jaki młociarz, nie? Normalnie z takim fajnym słomkowym kapeluszem, no i to mi się podoba. Normalnie w shiny oczywiście, więc mamy go troszeczkę lepszego niż taki pierwszy, ten taki podstawowy egzemplarz, więc i tak fajnie to wygląda. No i patrzcie, mamy unit i zobaczcie, tu mamy za tysiaka, no i tu mamy sell. W ogóle ciekawe, to wygląda jak z jakiegoś template'a. Tak mi to wygląda, nie wiem, takie mam skojarzenie, że jak patrzę na to tutaj, to wygląda jak template'ik, ale to może tak głupie, głupie gadanie moje, no nie wiem, nie wiem, że ten unit manager jest jakiś tutaj, wiecie, tutaj skopiowany z jakiejś gierki, ale pewnie nie, no zakładam, że nie. Dobra, lecimy, zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Potrzebujemy oczywiście postawić printera, to wiecie, nuda na początku, nie będę wam nudy pokazywał. Dobra, widzowie, musimy postawić Shogun kamerkę, no bo jak nie będzie Shogun kamerki, no to nie damy rady. Ten tutaj młociarz, czyli ten Samurai Speaker, który ma, no serio, on ma taki chyba młotek, no faktycznie jest to młotek, no to on powinien dostać tutaj małej pomocy, no i właśnie mamy tą pomoc w postaci Shogun Cameramana i naprawdę powiem wam, że tutaj, no to wygląda to już mocno, jakie ładne efekty, no serio, totalnie powiem wam, że no w końcu się tak bardziej postarali, piękne efekty, jeszcze mu tutaj zbroja się dokłada, jak mu wbijamy poziom, super, naprawdę super to wygląda, mógłbym tym tutaj menadżerkiem sobie robić, żeby bardziej, wiecie, tak no pokorzystać z nowej funkcji, ale jakoś to mi się nie siedzi tutaj, no nie wiem, jakoś tak mam, że ciężko się przyzwyczaić. Dobra, tysiak za Cyk, okej, to działa, czyli faktycznie ta funkcja działa, ale ja mam tak, że czy to SpongeBob, czy to FNAF TD, ja zawsze wolę, widzowie, sobie klikać na postać tak po prostu, czyli każdą postać z osobna, podejść, kliknąć i wtedy ją poulepszać. Jakoś nie lubię tych tutaj unitowych menadżerów, w którym możemy sobie wyklikać, no chyba że nie mogę czegoś tam trafić i faktycznie chłop jest gdzieś schowany, ciężko się klika na postacie, to wtedy tak, wiadomo, no to wtedy się opłaca. Ogólnie co pół sekundy ten Shogun bije i to wygląda dobrze. Co ciekawe, jedna i druga postać ma takie same, tutaj wiecie, no taka sama kaska za ulepszenia. Ciekawe, no bo ten jest o wiele lepszy, wiadomo. No Shogun to tutaj daje radę. Także nie wiem, czemu kosztują tyle samo. No na razie tak to wygląda. Ten też 2400 za trzeci poziom, żeby wbić na trzeci poziom. Za chwilkę zobaczymy, oczywiście sobie to potestujemy, ale przydałoby się też wbić tego printera na wyższy <laughs> poziom. Tylko wiecie, no jakoś tutaj bardziej by się chciało po prostu od razu poulepszać te postacie, no ale dobra, poczekajmy na tego printerka, bo później będę płakał, że nie mam pieniędzy. Dobra widzowie, ten młociarz jest gorszy, a kosztuje dosłownie tyle samo. 5000, tutaj też 5000, ulepszamy. No i wiadomo, teraz ło, no dwie katany leci. Ej, fajnie to AOE wygląda, nie? To AOE, AOE, nie wiem, to po prostu wiecie, o co chodzi. No obszarówkę, chodzi o obszarówkę. No wygląda bardzo, ale to bardzo ładnie. Patrzcie, jak tutaj, no pięknie, pięknie, na całej mapie widać, że chłop bije, no naprawdę widać, że bije. I znowu 5000 kosztuje, zobaczmy, jak ten będzie. A, on już kończy, dobra, to tutaj już nie mamy ulepszania. 3 odbicia stunów, czwarty level maksymalnie, oczywiście Shiny daje mu większe obrażenia i mamy, widzowie, 28 range'a, 1 cooldownu, 39 tysięcy obrażeń. I teraz zrobimy sobie tego Shogun Cameramana do końca i zobaczymy, jak to pójdzie. 20 tysięcy za printera, wiadomo, no to już jest dużo, więc tutaj na razie sobie to odpuszczę, robimy kolejny i mamy piąty poziom i też się kończy, czyli te postacie kosztują tyle samo, tylko ten ma 5 poziomów, 6 odbić stunów, ten ma 3 odbicia stunów, no i generalnie 3 poziomy, nie, 4 poziomy, przepraszam, 4 poziomy, także jeden poziom mniej, no i też odbicia stunów, no 3 mniej, no to sporo, nie? Więc tutaj szóstka, no ten jest bardzo ładny, ta postać, widzowie, mi się podoba, ale pozostała nam jeszcze Titan Samurai Speaker Woman i tutaj mamy coś nowego, bo to jest Splash Piercing plus Assassin i to może naprawdę fajnie działać. Zobaczmy, jak ona tutaj będzie wyglądała. Dobra, postawmy ją może nawet tutaj i jedziemy. Dobra, zobaczmy, coś tam rzuca. Tak, rzuca, podpala coś, dodaje też swój mieczyk oczywiście tutaj do walki, wiadomo, walczy mieczykiem, rzuca jeszcze w nich jakimś totalnym, nie wiem, fireballem, potężną kulą ognia jakąś, nie wiem jak to działa dokładnie, ale rzuca, więc mamy coś takiego. Jak jest ten assassin, szansa na takie, wiecie, zrobienie ataku typu assassin, no to nie wiem też, jak to działa dokładnie, ale 30 odbić stunów, naprawdę dużo. Kolejny poziom, 55 tysięcy bije, 55 range'a, widzowie, cooldowny, no takie średnie. Te cooldowny właśnie trzeba będzie zmniejszyć naszym DJ-em TV, ale to na końcu, ja nigdy tego nie daję na początku. Zawsze jak testuję, to najpierw, wiecie, zwyklak, to co robi, patrzymy, jak ta postać działa i dopiero później jakiś DJ TV, ale ogólnie powiem wam, że te animacje Bardzo ładne, naprawdę, bardzo ładne. Ostatnio nie było tak ładnych postaci. Serio, były takie zrobione na szybko, to było widać, ale tutaj ten Shogun, no zobaczcie, tutaj ten net młotek fajnie wygląda, ten ryżowy książę, nie ma kapelusz tam, pola ryżowe dogląda, jak mu chłopy tam chodzą i ryż zbierają, <laughs> normalnie. Ryżowy księciu, także no ogólnie, no nie wiem, no przyjemnie, przyjemnie się patrzy i też kosztuje to tyle samo. Zobaczcie, tak samo na siódmy poziom wbijamy Titan Samurai Speaker Woman za 5000 i znowu 5000. Cały czas 5000, czyli dosłownie te ekskluzywne postacie, maksymalnie ile musicie dać za ulepszenie, to chyba 5000, no bo tutaj ciągle daje 5 koła i tak naprawdę idzie to dalej, nie ma jakiegoś tam problemu. Także zobaczymy już do końca. W sensie wiecie, do końca sobie ją tutaj wbijemy bez ulepszania Printermana. No i robimy ostatni poziom, pyk i mamy to. 155 tysięcy, 65 range'a, no i mamy jeden cooldownu. No to trzeba by było, widzowie, coś zrobić, czyli dać naszego DJ-a i DJ tutaj troszeczkę rozrusza towarzystwo. Patrzcie to, 0,85 i to nam się podoba. Oczywiście można jeszcze śmiało zrobić takie 0,75, a nie 0,85, także na luzie, a ten ma 0,425, ale to nie koniec, bo kolejny poziom 0,4, widzicie? No i to jest to, 0,8, no i to już lepiej wygląda, naprawdę, te obrażenia jeszcze 186 tysięcy, ładnie podpala i to wiecie, podpala splashem, tak, splash ma, piercing ma na katanie, czyli bije potężnie, jeszcze asasynuje czasami, no to wygląda naprawdę dobrze i maksymalnie 193 750 obrażeń, 0,75 cooldownu, 65 range'a, tutaj 50 range'a, 0,375 cooldownu, no i mamy 34 375. I jeszcze chciałbym zobaczyć, jak ten tutaj ryżowy książę sobie radzi na maksymalnym poziomie od DJ-a TV. 0,75, 28 range'a i 48 750 obrażeń. Fajna ekipa, fajny krejcik, opłacało się, widzowie, 300 krejtów otworzyć, myślę, no bo naprawdę spoko to wygląda. Znaczy opłacało, pewnie nie opłacało pod tym względem, że jakbym wbił na plazę, no to na Trading Plazie taka Titan Samurai Speaker Woman pewnie chodziłaby po, nie wiem, takie 20 tysięcy, no nawet nie wiem, czy 20 tysięcy, bo to naprawdę bardzo szybko spada. Jest tak, że na początku ło, mega drogo i w ogóle, a później mega spada. Jak widać, można ją postawić więcej niż dwie, także, znaczy więcej niż dwie, zaraz zobaczymy, ale więcej niż jedna na pewno. No dokładnie, tutaj nie ma limitów. Tutaj nie ma limitów, także możecie sobie nastawiać. Shoguna też możecie nastawiać. Tak samo tego ryżowego, no to jestem pewien, skoro mogę Titana, no to na pewno mogę też jego. No i proszę bardzo. Także taka mała ekipka, widzowie. Nie wbijam już printera raczej na maksymalny poziom, bo nie wiem, czy to się opłaca na koniec, raczej nie. Dobijmy sobie bossa, zobaczymy, jak szybko z nim pójdzie. I tak jak mówiłem, nie zrobiłem faktycznie tego printera do końca, no bo w sumie nie było już tutaj sensu. I słuchajcie, daje mi po prostu po te 2000 i to jest jak najbardziej okej, no bo moje postacie są mega potężne, no nie ma tutaj żadnego powodu, żeby bardziej je tutaj ulepszać, bo tak naprawdę dają radę. I patrzcie, jak ładnie tutaj bije. Ten Shogun nawet nie ma co robić, no niestety do niego nawet tutaj nie podchodzą te skibidi, czasami tam coś podejdą, ale tak to wiecie, ciężko, bardzo ciężko, to może ulepszę te, to chociaż te tutaj troszeczkę pobiją. Najwięcej mamy Titanów, wiadomo, naszej Titan babeczki, no i naprawdę jest potężna, przepotężna, mega dobra, no i super się gra, no powiem tyle, no co tu dużo mówić, tak naprawdę Bardzo dobrze się zbija te skibidi, także no, taki krejcik, który na pewno warto sobie otworzyć. Nie mówię, że jakoś mega dużo, ale może się akurat trafi na przykład z 10, no to jak najbardziej warto spróbować i sobie tak otworzyć po prostu. Patrzcie, Giant Smooth Toilet, wrzucają to podpalenie, w tym podpaleniu to bije, bardzo ładnie działa, także serio, totalnie mega OP, a najbardziej OP jest ten nowy Ultimate Clockman, no ale oczywiście trzeba grać Endlessa, także dużo osób będzie teraz grało w TTD właśnie Endlessa, ale też dodatkowo tak naprawdę ludzie się rzucą, słuchajcie, no nie tylko ludzie właśnie, ale też boty się rzucą na tego Endlessika, także tak to wygląda. No czy dobrze, czy źle, no dobrze, dobrze, przynajmniej będzie, wiecie, co wbijać tak naprawdę i też może popróbujemy, zobaczę, nie wiem, ale Titan Samurai Kamerka, no to na pewno sobie go kupimy, widzowie, za Robuxy. Nie ma co, jest go aktualnie 2000, no to mało, to naprawdę mało, 600 Robux, dość drogo, no wiecie, 600 Robuxów dać za postać, gdzie tu tak naprawdę możecie sobie taką zdobyć za gemy, jest mega, mega potężna.